Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Najpierw ten fragment, który jest ważny. Myślę tutaj o... Poczekamy, aż Pan zrobi zdjęcie. Rozważamy Słowo Boże. Fragment z Księgi Samuela. Myślę, że wszyscy się zorientowaliśmy, że jednak Dawid, który został wybrany, namaszczony na króla, podjął decyzję taką, że mimo że Saul na przykład nastawał na jego życie, on nie będzie oddawał złem za zło. Można było powiedzieć, że to taka troszeczkę preewangelia. I król Dawid jest właśnie takim znakiem tego, że nawet w tym Starym Testamencie, gdzie bardzo często funkcjonowało oko za oko, ząb za ząb, on potrafił w myśl, słuchając Pana Boga, potrafił wybaczyć przeciwnikowi. I mimo że Saul nastawał na niego i rzeczywiście parę razy chciał go zabić, on nie wykorzystał takiej sytuacji, czytaliśmy o tym wczoraj, że kiedy miał go, można powiedzieć, na talerzu, to jednak nie. Dlaczego? Bo to jest pomazaniec Boży, czyli ktoś, kto został wyznaczony przez Pana Boga. I dlatego też z wielkim szacunkiem odnosił się do swojego, tak jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, przeciwnika politycznego. Nie mówię to w kontekście społecznej tej sytuacji dzisiejszej, bo to wymaga większej jakiejś refleksji. Natomiast chciałbym, żebyśmy pamiętali, że także i w Starym Testamencie Bóg poprzez przykłady pokazuje nam, że nigdy na zło złem się nie oddaje. I między innymi takim człowiekiem był też wasz znajomy, też protopalsta, można też powiedzieć, rajdów katyńskich. Myślę tutaj o księdzu prałacie Peszkowskim, z którym miałem możliwość przez jeden rok mieszkać pod jednym dachem, stołować się, który zawsze mówił czuwaj, prawda? Kiedy spotkaliśmy się, to zawsze to czuwaj. Oczywiście można było powiedzieć, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ale to słowo czuwaj miało znaczenie bardzo wielkie. Jakie? Czuwaj i uważaj, żebyś pamiętał, ale jednocześnie czuwał nad swoją nienawiścią. Bo wiemy doskonale, że nad Katyniem można wejść albo w tajemnicę przebaczenia Chrystusowego, nie ludzkiego, Albo można wejść w tajemnicę właśnie złem za zło. I myślę, że to wszystko, co się dzieje, można powiedzieć, najogólniej mówiąc, wokół myśli tej, którą chcemy promować także w naszym życiu, jest właśnie wokół myśli Jezusowej, tej nowej, dobrej nowiny. Zło dobrem zwyciężaj. Co nie oznacza, że ja nie pamiętam o złu i ksiądz prałat to bardzo mocno i jasno mówił, że Golgota Wschodu była, jest i będzie, ale nie dlatego, żeby komukolwiek wypominać, tylko dlatego, żeby powiedzieć: przebaczam w imię Jezusa Chrystusa. Tak jak Jezus na Golgocie wybaczył, tak samo my na Golgocie Wschodu wybaczamy w imię Jezusa Chrystusa. I ważne to jest. I druga myśl dzisiejszej liturgii słowa to jest taka, Ewangelia dzisiaj była bardzo krótka. Rzadko kiedy mamy takie fragmenty, zwłaszcza u świętego Marka, takie fragmenty, które by opowiadały o rodzinie Pana Jezusa. Są oczywiście też tacy, którzy mówią o tym, że Pan Jezus miał i siostry, i braci, i tak dalej. No w tym znaczeniu, tak jak my czasami mówimy, że mamy siostry i braci, ale przecież wszyscy, którzy jesteśmy dookoła zgromadzeni, to nie oznacza, że jesteśmy braćmi i siostrami krwi, ale jesteśmy braćmi i siostrami. I teraz chodzi o to, że rodzina jego podeszła, przychodzi, znaczy może najpierw tak, co Pan Jezus wtedy robił, jak święty Marek opisuje? Więc tłum się zbierał, no to co zrobił? Jak był tłum, to co Pan Jezus zrobił? Nauczał. Także jeżeli było potrzeba, to nakarmił i tak pracował, że nawet nie miał czasu na posiłek. Czyli można powiedzieć, był zajęty ewangelizacją totalnie. I gdy posłyszeli bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. No, przepraszam bardzo, że moją mamę wspomnę, ale ponieważ kiedyś miałem złamaną nogę w liceum, dlatego moja mama mówi: dziecko kochane, to nie chodź na te pielgrzymki, no bo przecież ta noga ci się odnowi i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście, co miała mama? Miała no, chciała, żeby mnie, no, jakoś, żebym miał zdrowie i tak dalej. O czym myśleli bliscy? No Panie Jezu, no dobrze by było, żebyś się posilił, żebyś wypoczął, prawda? No nie bez przerwy będziesz harował, harował. I co mówiono? I mało tego, pewnie niektórzy z bliskich mówili tak: nie, nie, on już zwariował, czyli odszedł od zmysłów. Proszę sobie przypomnieć, kiedy pierwszy raz o uczniach tak powiedzieli, o uczniach Jezusa. Pamiętacie? Kiedy w czasie zesłania Ducha Świętego, kiedy oni wyszli i zaczęli głosić dobrą nowinę, to co powiedzieli o nich? Upili się młodym winem.
Moglibyśmy powiedzieć, odeszli od zmysłów. A teraz mamy przykład z XXI wieku. Pewna pani, która miała, że tak powiem, lekkie życie do tej pory i rzeczywiście bardzo łatwo rezygnowała ze słów Ewangelii. Mało tego, właściwie jej nie znała, mimo że była ochrzczona do pierwszej Komunii Świętej. Ale ten czas, powiedzmy sobie, taki był troszeczkę, można powiedzieć, byśmy językiem używali, rozrywkowy. I przyszedł taki moment, że ona nagle zrozumiała, że to życie nie ma sensu takie, że gdzieś czegoś brakuje. Okazało się, że brakowało Boga w życiu. I kiedy zaczęła się zmieniać, a więc zaczęła chodzić do sakramentu pokuty, na mszę świętą, do spowiedzi świętej i tak dalej, to co koleżanki powiedziały o tym? Zwariowała, odeszła od zmysłów. I tak się dzisiaj dzieje. I proszę sobie wyobrazić, że wśród młodzieży jest dokładnie to samo. Jak jakiś chłopak czy dziewczyna w liceum czy na studiach nagle zmienia swoje życie i nagle prostuje je i idzie według, żeby kochać Boga i kochać bliźniego. To wcale nie oznacza, że nie popełniają grzechu. Ale kiedy zaczyna prostować swoje życie, to co myślą koledzy, koleżanki o niej? Współcześni, katolicy, ochrzczeni? Zwariowali, nienormalni, odeszli od zmysłów. Proszę zobaczyć, jak wszystko się sprawdza w tej dzisiejszej też Ewangelii. Pewnie wielu ludzi pomyślało o was, jak jedziecie, prawda, z pielgrzymką rajdem katyńskim, pomyśleli, zamiast pojechać gdzieś na jakiś wypoczynek, leżeć sobie do góry brzuchem, to oni gdzieś tam jadą, coś dobrego robią. I pewnie wielu ludzi powiedziało, na pewno zwariował. Tak, odbiło mu już całkowicie. Zaczął do kościoła chodzić jeszcze, a to już całkowicie źle. Proszę pamiętać, że świat niestety dzisiejszy jest taki, że pewnie lepiej by było, gdybyśmy kradli, oszukiwali i tak dalej, i tak dalej. A jednocześnie, kiedy okazuje się, że to jest, to nagle jest wielkie larum, że młodzież pije, młodzież się narkotyzuje, młodzież to i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy, co Pan Bóg ma z nami. Jak musi mieć wielkie miłosierdzie i wielką Bożą opatrzność, że to wszystko jakoś trzyma swoimi rękami i nad tym wszystkim panuje z wielką miłością i miłosierdziem. I brońmy się przede wszystkim przed jednym, żebyśmy nigdy komuś, kto nagle zaczyna prostować swoją ścieżkę, na przykład kradł albo korupcję by miał i zmienia to, nie mówmy, że ty zwariowałeś, tylko cieszmy się z tego, że on naprawdę prostuje swoje ścieżki.
Bo to jest droga Ewangelii. I to jest ten rajd, który powinniśmy wykonać w kierunku zbawienia. I dobrze jest o tym pamiętać. I otwórzmy serca na taką właśnie wolę Pana Boga, bo ta wola Pana Boga naprawdę jest piękna i dobra i ona zmierza nie do szczęścia tu na ziemi, tylko do szczęścia wiecznego. I warto o tym pamiętać. Niech Matka Najświętsza będzie naszą piękną przewodniczką dalej w tej pracy nad sobą. A teraz powstańmy i módlmy się do Boga w naszych intencjach.